Cześć! W tym filmie pokażę Ci krok po kroku, jak zbudować własnego agenta A I, który pomoże Ci w analizie tokenów na Solanie. Będzie on korzystać zarówno z danych on-chain, jak i z danych rynkowych. W tym celu wykorzystamy bibliotekę Pythonową, która pozwala łączyć się z blockchainem Solany, oraz jako dodatkowe źródło danych wykorzystamy sobie A P I od DexPapriki, które dostarcza zarówno danych on-chainowych, jak i off-chainowych. No i co to oznacza w praktyce? Taki agent jest w stanie zrozumieć nasze pytania, na przykład jaka jest cena danego tokena albo ile tokenów ma dany portfel, i sam decyduje, z jakiego źródła musi pobrać dane, z jakiego narzędzia ma skorzystać, aby dostarczyć nam daną informację. Dzięki takiemu agentowi analiza tokenów przestanie być długa i nudna, a sam agent to bardzo solidna podstawa do budowy zaawansowanych agentów, którzy samodzielnie analizują rynek i operują środkami poprzez dokonywanie transakcji na blockchainie. Ten film pokazuje podstawowe wykorzystanie narzędzi, a jeśli chcesz nauczyć się budować tego typu agentów samodzielnie lub poznać więcej możliwości, jakie dają agenci A I, to zapraszamy Cię do naszego darmowego kursu o agentach A I na Solanie. A teraz przejdźmy do budowy naszego agenta. Zaczniemy sobie oczywiście od samego blockchaina i od pozyskiwania danych on-chain. W tym celu na stronie Solany możemy wejść w zakładkę deweloperzy i następnie przejść sobie do wybranego przez nas języka. My skorzystamy z Pythona. Tak jak widzicie, dostajemy krótką informację o samym, samej bibliotece, natomiast szczegóły są dostępne oczywiście w dokumentacji. Tu pierwsza bardzo ważna rzecz. Pamiętajcie, instalując biblioteki, żeby instalować dokładnie tą, którą chcecie zainstalować, dlatego że zwłaszcza w przypadku bibliotek, które łączą się z blockchainem i którym będziemy dostarczać nasze klucze prywatne, tak żeby podpisywać transakcje na blockchainie, ważne jest, żeby nie naciąć się po prostu na oszustwa, czyli biblioteki, które podszywają się pod biblioteki, z których chcemy korzystać. Więc sama biblioteka nazywa się Solana Py, natomiast instalujemy ją poprzez właśnie nazwę Solana. Szczegóły odnośnie tego, jakie możliwości mamy, są oczywiście dostępne właśnie w dokumentacji samej biblioteki. I mamy tutaj listę różnych metod, które możemy wykorzystać, które mogą nam potrzebne. Tak jak widzicie, lista jest dość długa. Obejmuje ona zarówno wysyłanie transakcji, sprawdzanie transakcji, no jak i też sprawdzanie sald na blockchainie. Nasz agent pierwszą rzecz, jaką będzie mógł zrobić, to sprawdzić balans dowolnego tokena i dowolnego portfela na blockchainie. W tym celu wykorzystamy właśnie zainstalowaną już bibliotekę, która do tego służy i pozwala ona skorzystać już z gotowych narzędzi, dzięki czemu mniej kodu musimy pisać. Tak jak widzicie, samo to narzędzie nie jest zbyt długie.
I opiera się ono o kilka kluczowych rzeczy. Pierwszą z nich jest samo połączenie się z blockchainem. Tworzymy sobie klienta, dzięki któremu będziemy mogli odczytywać i wysyłać dane na blockchain. Następnie to ma być narzędzie dla naszego agenta A I, więc musimy to oczywiście odpowiednio oznaczyć. Możemy stworzyć narzędzie na różne sposoby w LangChainie. No, najwygodniejszym czy najprostszym jest w zasadzie użycie dekoratora tool i opis, który dostarczamy w naszym docstringu, staje się opisem takiego narzędzia, dzięki czemu model będzie wiedział, do czego służy dana funkcja. Opisy generalnie dobrze, żeby były w miarę szczegółowe albo przynajmniej w miarę konkretne, zwłaszcza jakie argumenty ma wysyłać, jakich danych się spodziewać model. Następnie będziemy tworzyć żądanie o informacje, korzystając z odpowiedniej metody. No, to opis tych metod, tak jak pokazywałem, możemy znaleźć sobie w dokumentacji. No i będziemy chcieli sobie pobrać informację o tym, ile tokenów o danym adresie znajduje się na danym wallecie podanym również przez adres, a następnie będziemy pobierać ten balans. No i teraz bardzo ważna rzecz. Informacje, które będziemy dostawać, to będą liczby całkowite. Musimy to teraz przerobić na takie dane, które są dla nas przyjemne. No i w ten sposób nasz tool jest praktycznie gotowy. Jedyne, co musimy zrobić, to jeszcze go dostarczyć do odpowiedniego agenta. No i w tym celu musimy samego agenta stworzyć. Agenta oczywiście tworzymy poprzez utworzenie modelu językowego. Wykorzystujemy do tego gotowe znowu narzędzia, tym razem z frameworku LangChain. Wybieramy model językowy, który nas interesuje. No i w zależności od tego, jaki model wybierzemy, no to musimy mieć odpowiednie klucze dostępu. Ja je przechowuję w pliku dotenv, który po prostu sobie tutaj ładuję. No i tworzymy naszego agenta, dostarczamy mu prompt, żeby wiedział, czym się zajmuje i co robi. Dostarczamy mu model. No i teraz będziemy chcieli dostarczyć to narzędzie. Musimy je oczywiście zaimportować. Importujemy sobie stworzonego przez nas toola. No i następnie musimy dołożyć go do listy tooli, które będzie posiadał agent. Czas przetestować naszego agenta. Możemy zadać mu na początku jakieś pytanie, które od razu sprawdzi, z jakich narzędzi może on korzystać. Tak jak widzicie, agent ma pewien problem, dlatego że nasze narzędzie wymaga tego, aby dostarczyć nie nazwę tokena, nie jego symbol, a jego adres. No i sugeruje nam pewien adres.
No i pojawia się kolejny problem. Tak jak widzicie, on podał pewien adres, natomiast jest to typowa sytuacja, kiedy model popełnia tak zwaną halucynację, czyli po prostu odpowiada rzeczy, ale nie jest to prawdziwa informacja. Model sam w sobie też tutaj sugeruje, że nie jest pewny tej odpowiedzi albo tego adresu, więc musimy mu dostarczyć dobry adres. Dobra, no i nasz agent dostał adres tokena i dzięki temu był w stanie sprawdzić, ile tokenów jest faktycznie na danym wallecie. Sprawdźmy sobie jeszcze, jak to wygląda w logach, to znaczy co nasz agent próbował zrobić i z jakim skutkiem. Mamy nasze logi, tak jak widzicie, prompt, który podaliśmy, trafia jako wiadomość systemowa, a następnie było nasze pytanie. No i to, co zrobił nasz agent, to spróbował wywołać funkcję, poprawnie podał adres, który my mu podaliśmy, no ale adresu tokena nie miał, więc go zmyślił. Następnie poinformował nas, że zaszedł pewien problem. E, tak jak widzicie, błąd, który został mu zwrócony, trochę mu pozwolił na to, żeby dowiedzieć się, co się tak naprawdę stało. Potwierdziliśmy mu, że tak, ten adres powinien się zgadzać, który próbujesz, no ale ewidentnie ten adres się nie zgadzał, więc ponowił próbę, natomiast nic z tego nie wyszło. A następnie z podanym poprawnie już adresem po raz kolejny wywołał sobie tą funkcję, no i dostał odpowiedź, jaki jest balans tego tokena na danym wallecie i przygotował dla nas odpowiedź. Będziemy chcieli teraz wzbogacić naszego agenta o dodatkowe umiejętności. Tak, żebyśmy za każdym razem nie musieli podawać mu wszystkich informacji, tylko żeby był on w stanie sam znaleźć odpowiednie dane. Do tego posłuży nam DexPaprika, a w zasadzie to A P I DexPapryki, dzięki któremu będziemy mogli pobierać zarówno dane on-chain, takie jak informacje o płynności, informacje o stanie danych pul płynności, w których jest konkretny token, który nas interesuje, jak i również informacje o samym tokenie, o jego cenie, o jego total supply i innych wskaźnikach. Dostępne jest wiele endpointów, wiele danych możemy tutaj dostać. My skorzystamy sobie na pewno z wyszukiwania samych tokenów, z informacji o konkretnych tokenach, no i również o pulach płynności. W samej dokumentacji znajdziemy oczywiście przykłady, jak korzystać z danego endpointu. Natomiast to, co nas głównie będzie interesować, to jak stworzyć z tego toola, którego dostarczymy modelowi. I teraz jak stworzyć takiego toola? Robimy to, co bardzo często. Jeśli śledzicie nasze filmy, to już pewnie nieraz to widzieliście. Czyli tworzymy sobie właśnie narzędzie, dostarczamy opis, no i następnie implementujemy logikę danego narzędzia.
No i tutaj jest pierwsza kluczowa kwestia. Możemy oczywiście po prostu wysłać żądanie do danego A P I, no i wysłać do modelu wszystkie informacje. Ale jeżeli chcemy, żeby model zachowywał się w jakiś konkretny sposób, to możemy dołożyć pewną logikę do danego narzędzia. To, co u nas będzie taką logiką, to będziemy filtrować tokeny tylko po tych, które są na Solanie, ponieważ na przykład nasz agent operuje tylko na tym blockchainie. Jeśli nie będzie po prostu takich tokenów, czyli na przykład będziemy pytali o tokeny, które są na innej sieci, no to po prostu będziemy chcieli zwracać brak informacji, tak żeby nasz agent nie przetwarzał tego dalej. Również nie musimy pobierać wszystkich informacji, których, jak możecie zobaczyć w dokumentacji, jest bardzo wiele. Będzie nas interesować tylko kilka najbardziej istotnych. No i dodatkowo warto stosować obsługę błędów, dlatego że wtedy jesteśmy w stanie dostarczyć modelowi informację, co poszło nie tak i on albo zmieni sobie sposób zapytania, albo poinformuje użytkownika, czy nas jako użytkowników, o tym, co po prostu zaszło nie tak, bo może to my robimy coś źle. Musimy jeszcze wyposażyć naszego agenta w to narzędzie. Dołączamy je po prostu do listy narzędzi, które posiada nasz agent i uruchamiamy sobie nasz program. I tak jak widzicie, mamy już informację od razu o tym, ile na danym portfelu znajduje się tokenów. Wynika to z tego, że model użył kilku narzędzi tak, aby znaleźć sobie adres tokena. Sprawdźmy, jak to wygląda w logach. Tak jak widzicie, nasz agent w pierwszej kolejności skorzystał z toola do szukania adresów, a następnie dopiero z toola do znajdowania balansu danego tokena. Będziemy chcieli jeszcze dodać kilka narzędzi do naszego agenta. Jednym z tych narzędzi, jedno z tych narzędzi będzie służyło do tego, żeby pobierać pulę płynności, które będą dostępne, które znajdziemy właśnie za pośrednictwem DexPapryki. No i w tym celu będziemy zwracać po prostu listę tych puli płynności, czyli nie będziemy zwracać wszystkich informacji, tylko te, które nas interesują. Podobnie wykorzystamy sobie kolejny endpoint, który pozwoli nam znaleźć dodatkowe informacje, takie jak na przykład właśnie cena czy płynność, korzystając z odpowiedniego właśnie endpointu od DexPapryki. I oba te narzędzia będziemy mogli dołożyć do zestawu narzędzi naszego agenta, których on będzie mógł używać w zależności od tego, o co będziemy go pytać. Dołączamy sobie nasze funkcje do naszego agenta. No i sprawdźmy, co będzie potrafił.
Tak jak widzicie, zwrócił nam on aktualną cenę. Możemy zapytać o bardziej szczegółowe informacje. Tak jak widzicie, znalazł nam konkretną pulę płynności, w której aktualnie jest najniższa cena ze wszystkich tych, które przeszukał. No, możemy oczywiście zapytać też o inne informacje. Również znalazł cenę. Sprawdził sobie token Bonk na nasze polecenie, czy istnieje jakaś okazja arbitrażowa, e, mając dostęp do cen na różnych e, pulach płynności. E, znalazł różnicę między najniższą, e, no i jaka jest w większości pul i dostaliśmy pewne nawet rekomendacje, co możemy zrobić. Dobra, dostaliśmy pewne wyliczenia. Oczywiście, tak jak możemy nawet przeczytać, jest tu jakaś orientacyjna e, informacja. Natomiast jeśli zależałoby nam na tym, żeby konkretną czynność wykonywać częściej, moglibyśmy oczywiście stworzyć gotowego toola, który by w taki sposób, jak my to chcemy, e, obliczał e, dane wartości, czy to arbitrażu, czy innych możliwości inwestycyjnych, czy zarobkowych. No dobra, zbudowaliśmy naszego agenta. Potrafi on pobierać dane rynkowe, pobiera on również dane o pulach płynności. To wszystko dzięki A P I od DexPaprika. Potrafi on również pobierać dane on-chain z blockchainu Solany, a to dzięki gotowej bibliotece, która to udostępnia. Wszystko spina sam LangChain, dzięki któremu w ogóle stworzyliśmy agenta. No i co? Taki agent znacząco może przyspieszyć proces analizy rynku, proces analizy tokenów, sprawdzania pewnych informacji przed dokonaniem transakcji. To jest oczywiście dopiero początek, to jest taka dobra podstawa do w pełni rozbudowanego agenta. Zachęcam wszystkich do rozwijania go, do dodawania mu dodatkowych narzędzi, czy analizy jakiejś historii transakcji, czy może jakieś alerty, czy triggery, a może własne anali- narzędzia do analizy czy technicznej, czy opartej o finanse ilościowe, czy w zasadzie że nawet i algorytmiczny trading można zapiąć do takiego agenta. Oczywiście agenta można też zoptymalizować, czy pod kątem zużycia tokenów, czy pod kątem poprawy jego działania. Możemy dostarczyć mu więcej toolsów, więcej narzędzi, więcej kontekstu. Jeśli chcesz iść jeszcze o krok dalej i budować samodzielnie agentów A I, którzy działają na blockchainie Solany, to zapraszamy do wzięcia udziału w naszym darmowym kursie. Link znajdziecie w opisie. Na dzisiaj to tyle. Cześć!